To jest koszulka, z jaką nie wpuszczą was.
A nasze kopalnie każą nam zamykać. Wszyscy też kupujemy, że tak powiem, żywność, wszyscy mamy swoje rodziny i bardzo mocno nas to dotyka. Drożyzna i ten głęboki zielony ład, co narzuca nam Unia. A tak naprawdę Unia to są dwa kraje Unii, czyli Niemcy i Francja. Nie popieramy tego.
Powinniśmy sami decydować o swojej polityce, sami powinniśmy decydować o swoim losie, a nie pozwólmy na to, żeby inne kraje decydowały o tym, co my mamy my robić, co będziemy robić my i nasze odczują nasze dzieci.
Głosuję przeciwko Zielonemu Ładowi, bo nie chcemy w Polsce zatrutej żywności.
Walka o Polskę. Myślę, że ilość i liczba, ile osób chce walczyć z tym, z Zielonym Ładem, pokazuje sprzeciw wobec, wobec rządowi, przede wszystkim w walce, że Tak jak już tutaj wcześniej zostało powiedziane, że dziesięć posłów nie jest w stanie przegonić tej ilości ludzi, która dzisiaj tutaj przyszła. Dla mnie jest to otwarta walka i bardzo się cieszę, że mogę brać tutaj dzisiaj udział.
Chciałam zapytać, dlaczego pani tutaj dzisiaj jest?
Bo jestem również rolnikiem i bardzo mi leży na sercu polskie bezpieczeństwo żywnościowe i tutaj można zdziałać nie tylko wiele na arenie polskiej sceny politycznej, ale również unijnej, a wiemy, zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego i jestem tutaj po to, żeby zaapelować, by wyborcy i Polacy wybierali takich europosłów, którzy będą sługami narodu polskiego, którzy będą działać w interesie polskiego rolnika, polskiego bezpieczeństwa żywnościowego, a nie w interesie obcych mocarstw i nie w interesie obcych sił, które próbują nas przygnieść i stworzyć super państwo pod zarządem niemieckim. Na to nie ma naszej zgody. Chcemy być um, gospodarzami we własnym kraju i to podtrzymujemy.
Czym jest dla pani Zielony Ład?
No, Zielony Ład to jest opresyjna religia klimatyzmu, która jest y, przykryta właśnie taką ładną nazwą, a tak naprawdę nazwałabym go y, eurokołchozowym zgniłym bałaganem, ponieważ on uderza nie tylko w rolnictwo, ale uderza w każdego Polaka, bardzo podraża koszty życia. Przypomnijmy, że mamy y, handel emisjami dwutlenku węgla, które y, przekładają się na to, że zarówno transport, jak i y, koszty życia, nie tylko jeśli chodzi o samą żywność, ale również mieszkalnictwo są bardzo drogie. Mamy dyrektywę budynkową E P B D, wszystkie normy Euro sześć, Euro siedem, E T S jeden, E T S dwa. Mamy jeszcze do tego pakt migracyjny, który jest forsowany wespół zespół tak naprawdę, a mówi się, że to jest tylko ten Europejski Zielony Ład. Ja myślę, że tutaj rolnicy, gospodarze również protestują przeciwko innym krzywdzącym dla Polski i szkodzącym w polski interes narodowy kwestiom, między innymi właśnie paktowi migracyjnemu, między innymi zalewowi produktów rolno-spożywczych z Ukrainy, które również godzą w nasze rolnictwo i nasze zdrowie, bo przecież my to wszystko jemy, a to jest nieprzebadane i wiemy, że to nie jest poddawane żadnej kontroli. Także.
A skąd pani jest?
Ja jestem z gminy Złotoryja, mam gospodarstwo w Prusicach, właśnie w gminie Złotoryja, to jest Pogórze Sudeckie, Przedgórze Kaczawskie, Dolny Śląsk.
Bardzo pani dziękuję.
Szczególnie że chętnie podawane przez media informacje o zagrożeniach klimatycznych są, jak przekonują eksperci, wróżeniem z fusów.